Siemka, dzień dobry. Chcę Wam tylko powiedzieć, że w następnym odcinku serialu yy, nasze postaci będą wyglądać troszeczkę inaczej. Yy, jak na przykład on tutaj będzie miał plasterek. I dorobię jeszcze im piegi. Yy, oprócz tej oczywiście postaci. Więc teraz zobaczycie, jak ich przerobię. Ta przeróbka naprawdę było szybko zrobić, bo tylko zwykłą czarną kredką namoczoną troszeczkę wodą robi się piegi, te kreski i naprawdę to wygląda fajnie. Teraz jeszcze on. Więc musimy zrobić jedną rzecz, czyli... No i takiego bardziej bad boya z niego zrobiłam. Tutaj ma jeszcze piegi, taki kolczyk tutaj w warce, plasterek, tutaj ma takie kolczyki w uchu i wygląda chyba fajnie. A te skrzydła to, to, to nie muszą być. I chyba ten plasterek zniknie z jego łapy, bo wygląda troszkę januszowo. Oj, tak to wygląda bardzo ładnie. Zmieniłam jeszcze tak naszą bohaterkę jedną. Ona była chyba bardziej taka trzecioplanowa czy coś w tym stylu. I będzie miała opaskę na oku, ale teraz jej nie dam. Yy, po prostu też jej dodałam piegi, takie rzęsy fajne. Możecie też po prostu powiedzieć, czy chcecie więcej odcinków, jak tak, to z czego? No i to chyba wszystko w tym odcinku, strasznie krótki, ale chciałam Wam tylko powiedzieć, żebyście nie byli zdziwieni potem, że nasze postaci wyglądają inaczej, czy to są jakieś nowe postacie. Nie, to są te same, tylko troszeczkę inaczej wyglądają. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać w serialu, a więc to już koniec, pa pa!